Siemanko Top Model Lovers, witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku. Wczoraj został wyemitowany już drugi odcinek półfinałowy programu Top Model. Był to przedostatni odcinek i zostały w nim wybrane osoby, które wezmą udział w finale już za tydzień. Ale zanim do tego przejdę, to chciałbym zaprosić Was do zasubskrybowania mojego kanału oraz kliknięcia dzwoneczka, ponieważ w momencie, kiedy ja opublikuję mój film, Wy dostaniecie powiadomienie i będziecie po prostu ze mną na bieżąco. A myślę, że warto, ponieważ ostatnio postanowiłem odnowić, odświeżyć moją serię Drama na Dramie i po jej dłuższej przerwie wrzuciłem ostatnio nowy odcinek, dlatego zachęcam Was po tym odcinku oczywiście do włączenia tamtego, jeśli go nadal nie widzieliście. Link oczywiście wrzucę Wam do opisu i od razu też zachęcę, ponieważ zaraz po zakończeniu nagrywania tego i montażu biorę się za nagranie kolejnego odcinka właśnie z serii Drama na Dramie, ponieważ mam taki temat w sumie, który mnie dość oburzył. To znaczy mam kilka tematów, które poruszę w następnym filmie, ale takim głównym właśnie, który najbardziej mnie poruszył i oburzył właściwie, jest wypowiedź Dawida Wolińskiego na temat Weroniki z Top Model.
No jedyne właśnie, ja się troszeczkę obawiam, że Weronika może zmarnować swoje 5 minut i nie wykorzystać. Mam nadzieję, że się mylę, ale Weronika jest taką słodką, ciepłą kluchą trochę i kocha swoją mamę.
Co jest złego w tym, że kocha swoją mamę? No chyba to jest normalne, że każdy z nas kocha swoich rodziców. Ale dobra, nie będę się tutaj nad tym rozwodził, w kolejnym filmie szczegóły. W poprzednim odcinku uczestnicy programu musieli chodzić na castingi do projektantów, aby zawalczyć o swój udział podczas greckiego Fashion Weeku. I w tym roku, z uwagi na sytuację, jaka obecnie panuje na świecie, formuła właśnie nieco się zmieniła.
Z powodu obostrzeń epidemiologicznych grecki tydzień mody przebiega w zmienionej formule. Kreacje każdego z designerów będą prezentowane w filmach modowych i pokazywane online. Mariusz i Mikołaj niespodziewanie zrobili przymiarki u prezentującego damską kolekcję Parisa Valtadorosa.
Great. So we'll be very happy to be with us.
Thank you.
Okay, thank you.
Dla przypomnienia, dziewczyny miały możliwość wzięcia udziału w 4 pokazach, a chłopacy w 2. Ale niespodziewanie jeden z projektantów zaprosił Mariusza oraz Mikołaja do przymierzenia męskiej części kolekcji. No i projektant chyba był zadowolony, ponieważ wybrał Mariusza do pracy. I w tym odcinku również okazało się, że Mikołaj także został niezatrudniony. Dobra, może użyłem trochę nietrafnych sformułowań, takich jak praca i zatrudnienie, no bo jak wiadomo, uczestnicy niestety nie dostają wynagrodzenia za wykonywane przez nich zadania.
Please.
Oh, so natural. Like, yeah.
Yeah.
You never, never take decisions on your own. It's not your show. It's the designer show.
Yeah, I know it, but I want only cut.
No.
Mikołaj poszedł do manikurzystki pomalować paznokcie i nie wiem, czy tutaj w sumie nastąpił jakiś błąd w komunikacji, czy jemu ktoś kazał to zrobić, czy nie. Sam tutaj próbuję wyjaśnić, że manikurzystka powiedziała mu, że taka była wizja fotografa. No i niestety Mikołaj dostał tutaj ochrzan od menadżera backstage'u. I w sumie dobrze, że to on zauważył, a nie projektant, no bo mógłby być z tego kwas i mógłby też w sumie Mikołaj stracić to zlecenie. Jak widać, nikogo nie interesuje, że manikurzystka powiedziała, że ma mieć pomalowane te paznokcie. No i wychodzi na to, że trzeba też wiedzieć, kogo się słuchać i są to m.in. projektant, menadżer backstage'u, czy właśnie reżyser pokazu. Zobaczmy, jak wyglądały nagrania pierwszego z pokazów.
Przepięknie wygląda.
And come to me, come to me.
W tym zadaniu również te przebitki no niestety są dość chaotyczne i ciężko mi tutaj jest do końca obiektywnie ocenić, ale z tego co zauważyłem, no to Weronika szła dość pewnie, pięknie wyglądała i też w sumie bardzo dobrze sobie poradziła jak na warunki, które tam panowały. A warto tutaj zaznaczyć, że trawa była mokra, więc one miały dodatkowe utrudnienie, ponieważ było ślisko, a chodziły w szpilkach. Te szpilki właściwie też się zapadały w ziemię, więc no to nie było łatwe zadanie.
Dobrze, pewny siebie, ładnie wygląda.
Ja tutaj się niestety nie zgodzę, według mnie twarz super, ale niestety tutaj mi się nie podobało jego chodzenie. Wydaje mi się, że był trochę sztywny i spięty. Karolina wyglądała świetnie i właśnie byłem ciekaw, jak ona sobie poradzi na Fashion Weeku i w sumie no tutaj za bardzo tego nie widzę, ponieważ tak naprawdę nie pokazano tego, jak ona chodzi, a tak to po prostu pocięli bezsensownie, że widać w sumie jej obroty, więc... Mariusza też nie mam jak ocenić, bo znowu tutaj nie pokazano, jak on chodzi i właśnie no denerwuje mnie po prostu ten montaż, że nie pokazują ich w pracy, a skupiają się głównie na jakichś pobocznych tematach.
Taką trochę siebie przezwyciężyłam w ten sposób, że nie wstydziłam się, że ktoś patrzy, bo tam było tyle modelek i jeszcze ekipy strasznie dużo, no wszystkich, wszystkich, nawet przechodniów. Ale mnie to nie obchodziło. Ja wtedy patrzyłam po prostu w kamerę, słyszałam muzykę i robiłam swoje zadanie.
Brawo za postawę, że to wypracowała, ponieważ ja pamiętam, że ona właśnie wiele razy miała taki problem, że wokół niej było mnóstwo ludzi, no i to ją krępowało podczas zadań, sesji zdjęciowych. Dlatego plus za to, że się przełamała i w sumie też na tym filmie pokazała taką inną energię i to mi się bardzo podobało.
And come to us and do that same thing when you get here. 3, 2, and 1.
Na drugim wyjściu widać, że bardzo dobrze chodzi, pewnie, energicznie i bardzo się cieszę, że ona się obudziła w końcu.
Great.
Widzę tutaj taką pewną siebie, silną kobietę i właśnie w takim wydaniu ją lubię najbardziej.
Ja czułam się tam naprawdę świetnie. Poczułam totalny flow i nie myślałam o tym, co się dzieje dookoła.
Tutaj mam problem, ponieważ jedna połowa ujęć mi się bardzo podoba, a druga no niestety nie i mam też tutaj momentami wrażenie, że ona wygląda bardzo poważnie.
Ale tłum, że Maja wie, do kogo pracować.
Wow.
Wow.
Patrz, ale pani jaka zachwycona. Wow.
O, nawet jej nic nie mówi, zobacz.
Pozy ma tutaj bardzo fajne, super, że była taka zaangażowana i miała mnóstwo propozycji, tylko mam tutaj właśnie problem znowu z jej mimiką, ponieważ wydaje mi się, że przynajmniej na tym, co widzieliśmy do tej pory, że jej twarz w ogóle się nie zmieniała.
Zaczynają się przygotowania do filmu modowego Lakisa Gavalasa, nieszablonowego greckiego projektanta.
To ten projektant, który w poprzednim odcinku coś dziwnego zakładał uczestnikom na głowę, no jestem ciekaw i trochę się też boję, co wymyślił tutaj na tym filmie.
Can I have everybody's attention, please?
In all honesty, for those who have had dance, we're going to bring them to the difficult. If you're finding that that fourth step is a little difficult, you're going to do the best that you can.
Więc będzie to wideo z elementami baletu. No w sumie jest to trudne zadanie, ponieważ jak wiemy, no tutaj nie każdy z uczestników ma jeszcze taką swoją świadomość ciała, więc no to jest jednak trudne zadanie dla nich.
Wow, beautiful. That was perfect. Let's do it again. Wow. Great, yes. You exceeded all expectations there.
Karolina z każdym kolejnym zadaniem zaskakuje i tutaj również sobie poradziła bardzo dobrze.
Tylko najgorsze były obroty, bo wyglądałam jak Irlandczyk wracający po prostu po całonocnej imprezie.
Porównując tutaj do Karoliny, no to niestety widać, że Majka ma nieco mniejszą świadomość swojego ciała, ale jest to też takie dosyć niecodzienne zadanie, więc jestem wyrozumiały.
Face, it's from the waist up. Up. Beautiful.
Jak dla mnie Weronika na tych przebitkach wyglądała dość niekorzystnie i według mnie nie pasuje ona ani do klimatu tego zadania, ani do tych stylizacji. Ja w sumie bardziej ją wolę w takich klimatach beauty.
Yeah, you're commanding an entire orchestra.
Mikołaj nie wiem, wydaje mi się, że tak trochę mało energii w nim było, a no przyzwyczaił nas do tego, że jest jednak wulkanem, dlatego też spodziewałem się tego, że bardzo dużo pokaże, a może ten ochrzan na początku sprawił, że właśnie on się tak nieco wycofał.
Ja jestem na maksa zadowolony, bo nie musiałem udawać, że potrafię balet, tylko zrobiłem to, co dobrze potrafię.
No i Mariusz wykrzesał z siebie bardzo dużo, ja właśnie tego od niego oczekiwałem i się nie zawiodłem. Przyjemnie mi się oglądało jego filmik i wydaje mi się, że w sumie on poradził sobie na tym zadaniu najlepiej.
Świetnie wygląda w tej zieleni Karolina.
Karolina jest przepiękna kobieta.
Ma bardzo ładny make-up, taki delikatny.
Jest śliczna dziewczyna, tak.
Na ujęciach z tej kamery, która jakby rejestruje program, podoba mi się bardzo Karolina, ale na tej kamerze, która nagrywa ten cały filmik, no niestety, jakoś tutaj nie kupuję tej wizji, że to wszystko jest jakieś prześwietlone, nie bardzo to do mnie przemawia. Niemniej widzimy tutaj Karolinę w nieco delikatniejszej odsłonie i uważam, że w sumie mogłaby być to niezła kampania reklamowa biżuterii.
Dobrali do niej bardzo ładną sukienkę. Ta zieleń, czy to nie jest zieleń, to jest seledynek, do niej pasuje, tak?
Pięknie wygląda. Taki groszek w zasadzie.
Tak.
Wow, no tutaj jestem naprawdę pod wrażeniem Majki, ponieważ no ona nie ma takiej komercyjnej, typowej beauty urody, tylko jednak jest taka dosyć charakterystyczna, a tutaj wygląda przepięknie. No i muszę przyznać również, że ta sukienka bardzo jej pasuje.
Weronika wygląda przepięknie. Delikatnie, młodo.
Coś fajnego jest w tym, że jest to wszystko w tej przestrzeni. No ona jakoś się odnajduje.
Tak.
Widocznie kontakt z naturą jej pomaga.
Lubię ją właśnie w takich pracach i według mnie wygląda ona tutaj naturalnie i tak bardzo delikatnie.
There, beautiful. Now just get your balance again and then give us another. I prefer smooth. Yeah, great. Then hold it.
No i w końcu jakieś zadanie, które przydało się w pracy i według mnie w sumie bardzo przyjemnie ogląda się ten jego filmik.
Trzeba było zadbać o to, żeby twarz nie była spięta przy skakaniu, no i w zasadzie tyle.
Dokładnie, no nie jest to łatwe zadanie, ponieważ jednak tutaj trzeba panować nad mimiką, skoordynować swoje ruchy i do tego wszystkiego jeszcze jakoś fajnie się zaprezentować. Więc no nie mieli łatwo, ale w sumie uważam, że poradzili sobie świetnie.
Pokaz był bardziej zbliżony do takiego prawdziwego, a jak się na nim czułam? Bardzo elegancko i bardzo dostojnie, tak mega klasycznie.
Pięknie po prostu, oni na tym etapie są świetni i właśnie tacy powinni być.
Pięknie, koleżanko.
Majka miała przepiękną kreację i ona mi bardzo pasuje do tego typu klimatów i też właśnie widzę ją w tego typu pokazach. Drugim zadaniem była sesja zdjęciowa, która zadecyduje o tym, kogo zobaczymy w finale.
Fajne, tak. This one's very cool.
Na samą sesję wchodziłem z jakimś już tam zamysłem, co bym chciał zagrać. Bardzo chciałem spróbować czegoś nowego u mnie, bo raczej grałem dość dużo mocną twarzą, zazwyczaj takie zdjęcia były wybierane. Chciałem zrobić coś bardziej delikatnego.
Świetnie, tak. I cofnij się z powrotem.
Podoba mi się to, że on sam ma właśnie taką potrzebę zmiany, że chce pokazać innego siebie i też nie boi się ryzykować. Jest w odcinku przed finałem i tak naprawdę mógłby zrobić w sumie to, co robił dotychczas, to, co jurorom się podoba najbardziej, a jednak nie poszedł na łatwiznę i postanowił spróbować czegoś nowego.
Fajnie, że się ruszasz, dajesz nam różne opcje.
Zrobiłem niezwykły progres, jeśli chodzi o gościa, który przyszedł do programu, a gościa, który teraz pracuje na sesji z Marcinem Tyszką.
Szczerze mówiąc, bardzo go lubię, ale uważam, że na tej sesji no, nie było tego elementu właśnie zaskoczenia jak w przypadku Mikołaja. Nie podoba mi się za bardzo jego look, też uważam, że w sumie jeśli chodzi o jego mimikę, no to nie było tutaj za dużo różnorodności. No i uważam, że jednak to trochę kiepsko, ponieważ jest to jednak sesja, która decyduje o tym, czy wejdziesz do finału.
Ślicznie i patrzysz do mnie.
Za bardzo postawiłam na tym, że kurde, byłam modelką, więc muszę coś pokazać. I to było dla mnie bardzo wtedy trudne i miałam takie zwątpienie.
W sumie to mam z nią taki podobny problem co z Ernestem, ponieważ oni tak naprawdę pozują praktycznie ciągle tak samo. Oczywiście nie mówię, że źle wyglądają, bo wyglądają świetnie, ale no jednak brakuje mi tutaj tego elementu zaskoczenia, jakiegoś takiego pazura, wiecie, czegoś innego od nich. Dlatego jeszcze raz ogromny plus dla Śmieszka za to, że nie bał się zaryzykować.
I teraz.
Żeby po prostu pokazać, że faktycznie robię to.
Wow, beautiful, pięknie.
Wow, no muszę przyznać, że ona w tym odcinku w końcu się obudziła, no i też muszę powiedzieć, że lepiej późno niż wcale. Świetne pozy, piękna stylizacja, piękna Weronika i szczerze mówiąc to właśnie na taki przełom czekałem i cieszę się, że się w końcu doczekałem.
Oczy do mnie, super.
No.
Ale się spocił Marcin przy twojej pracy.
No widzisz?
Karolina według mnie dostała o wiele trudniejszą stylizację do ogrania, w porównaniu oczywiście do Weroniki. Na przebitkach mi się ona bardzo podobała, ale to zdjęcie, co widzieliśmy przed chwilą, no szczerze mówiąc nie jestem jego fanem. I mam też nadzieję, że wybiorę jakieś inne na panel. No dobrze, przejdźmy teraz do mojego rankingu. Na pierwszym miejscu postawiłem Weronikę. W końcu zauważam tutaj przełom, uważam, że zdjęcia ma nieziemskie, ale myślę też, że ogromną robotę robi tutaj stylizacja, no i ten ogromny kapelusz. Szczerze mówiąc, to są moje ulubione zdjęcia Weroniki dotychczas całego programu. Na drugim miejscu postawiłem Karolinę, uważam, że bardzo dobrze sobie poradziła, udało jej się ograć trudną stylizację. Pierwsze zdjęcie spokojnie mogłoby być zdjęciem kampanii reklamowej jakiejś marki beauty. Na drugim zdjęciu bym jej w sumie nie poznał, szczerze mówiąc. Wygląda tak totalnie inaczej. No i też dlatego w sumie daję jej plus za umiejętność takiej zmiany. Na trzecim miejscu postawiłem Mikołaja i długo zastanawiałem się, czy na drugim miejscu postawić jego, czy Karolinę, ale ostatecznie wybrałem Karolinę. Podobała mi się praca Mikołaja, jego podejście i chęć pokazania się z innej strony, ale no szczerze mówiąc nie jestem jednak fanem zdjęcia po prawej stronie i dlatego zdecydowałem, że postawię go na trzecim miejscu. Czwarte miejsce Mariusz, zdjęcie po lewej sztos, bardzo mi się ono podoba. To po prawej w sumie mniej, bo widzę na nim ciągle takiego samego Mariusza. I znowu, no nie mówię, że jest ono złe, ale już widziałem mnóstwo takich jego zdjęć i chciałbym zobaczyć po prostu coś nowego. Na ostatnim miejscu postawiłem Majkę, no szczerze mówiąc w ogóle nie podobały mi się jej zdjęcia. O ile na sesji wyglądała spoko, tak tutaj w ogóle mi się ona nie podoba. Na obu zdjęciach z twarzy Królowa Lodu i chciałbym po prostu ją zobaczyć w innym wydaniu. Więc mój ranking i zdanie już znacie i gdyby to ode mnie zależało, to ja do finału bym przepuścił Weronikę, ponieważ uważam, że kiedy się postara, to na zdjęciach wychodzi olśniewająco. No nie każda sesja jest po prostu też dla niej, ale w takich komercyjnych projektach, w sesjach beauty, ona wygląda po prostu idealnie. Szansę na finał dałbym również Mikołajowi oraz Karolinie, ponieważ według mnie oni w sumie w tym programie chyba zrobili taki największy progres, mega się rozwinęli i zasługują na to miejsce. Sprawdźmy natomiast, na kogo postawili jurorzy.
Pierwsza osoba, która będzie w finale. Mikołaj. Następne miejsce w finale należy do Weronika.
Ja się cieszę, ponieważ moi faworyci przeszli, no szkoda mi tutaj Karoliny, że ona jednak nie dostała tej szansy. No ale co, no były dwa miejsca, no i no niestety. Dajcie znać w komentarzu, czy wy jesteście zadowoleni z tego obrotu sprawy, czy jednak uważacie, że kto inny powinien dostać szansę. W poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się również, że trójka uczestników nie będzie mogła dalej kontynuować przygody z programem, ponieważ przed wylotem do Grecji uczestnikom trzeba było zrobić testy na obecność wirusa. No i niestety Ernestowi, Patrycji oraz Dominikowi ten test wyszedł pozytywnie. Jurorzy dali im jednak szansę na udział w finale i wymyślili dla nich specjalne zadanie.
Dzisiaj przed Wami podwójne zadanie. Sesja zdjęciowa, ale też film modowy.
Ja bym trochę innej emocji, Ernest, poszukała. Nie jest taki twist, taki ruch, to jest żaden ruch. To musi być taki ruch na scenie, żeby to było czytelne.
I ubranie za tym idzie i potem musisz dalej kolejną sekwencję.
Tak.
Ernest był trochę zblokowany, wydaje mi się, że stres go niestety tutaj zjadł i też może to być powód tego, że po prostu wypadł z tego trybu pracy.
Dla mnie najważniejsze jest to, żeby po prostu uświadomić i udowodnić samej sobie, że jest teraz Patrycja, która po prostu o siebie walczy.
Patrycja w końcu pokazała pazura, pracowała na 100% i jak widać na jednych przerwa działa motywująco, a na drugich niestety przeciwnie.
To maybe get me past this.
Oh, headache, headache, and
I was playing with my face or like my hair. They're like, no, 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 not that. That's like headache.
Dominik moim zdaniem dobrze pracował i tutaj pomimo tego, że mówił, że się stresuje, no to wydaje mi się, że jednak o wiele lepiej poradził sobie niż Ernest. Jak dla mnie filmik dość nudny, widzimy tego samego Ernesta, więc dla mnie na tym etapie powinni mu podziękować. Dominika wideo było ciekawsze i zdecydowanie z większym zainteresowaniem je oglądałem. Patrycja wow, niektóre sceny są świetne, ona tutaj pokazała zupełnie inną siebie, taką pewną siebie, mocną kobietę i to mi się właśnie bardzo podoba. Gdybym miał wybrać jedną osobę z tej trójki do finału, to wybrałbym właśnie Patrycję, ponieważ u niej zauważam największy progres i rozwój. Ale sprawdźmy, na kogo zdecydowali się jurorzy.
Do finału 9. edycji Top Model
Zejdę na zawał.
wchodzi Patrycja.
No i super, jak dla mnie najlepszy wybór z tej trójki.
Ale to jeszcze nie koniec.
Bo kolejną osobą w finale 9. edycji Top Model będzie Dominik.
No i mamy kolejny sezon, gdzie w finale będą 4 osoby, a nie 3. No i Dominik tutaj uważam, że on dobra, pracował zawsze na 100%, zawsze dał z siebie wszystko, ale wydaje mi się, że on już osiągnął taki swój szczyt i no niczego więcej w sumie u niego nie zobaczymy. Ale fajnie, że został nagrodzony w sumie za taki całokształt swojego udziału w programie, no i że zobaczymy go w finale. Dajcie mi znać, czy zgadzacie się z decyzją jury co do wybranych osób, które znajdą się w finale oraz kto waszym zdaniem powinien wygrać finał. Oceniając realnie, uważam, że Mikołaj najbardziej zasługuje na wygraną, ponieważ on zawsze dawał z siebie 100%, nigdy się nie poddawał, wygrał też chyba największą ilość paneli w tej edycji, O ile w ogóle nie ze wszystkich edycji programu. Dlatego też stawiam na niego, ale również podobała mi się bardzo praca Weroniki i owszem, ona miała wzloty i upadki, ale ona jest taka, że jak zrobi dobre zdjęcia, to one wymazują z mojej pamięci jej gorsze momenty. Uważam, że jak się zepnie, to ma ogromne szanse na namieszanie w branży modelingowej. No więc stawiam, że którejś z tej dwójki właśnie wygra program. Dominik ma jednak 30 lat, a to jest no niestety dość późny wiek na zaczęcie kariery w modelingu. Patrycja natomiast jest trochę za niska, więc też nie ma takiego full package, jak to się mówi. Ciekawi mnie jeszcze, jak będzie wyglądał finał, ponieważ oni mówili, że on będzie na żywo, ale czy on będzie wyglądał jak do tej pory, że właśnie będzie pokaz, że zobaczymy wszystkich uczestników, którzy byli w domu modelek i modeli. No mam nadzieję. Dobrze, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam Was do komentowania tego odcinka u mnie w komentarzach. Ja biorę się teraz za montaż tego odcinka oraz później za nagrywanie kolejnego, dlatego pamiętajcie o zostawianiu suba. Oraz jeśli podobał Wam się mój materiał, to zachęcam Was do zostawiania łapek w górę. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!